Dzisiaj rano około godziny ósmej na trasie numer czternaście w Dobroniu doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Kierujący Oplem Kadetem na kaliskich numerach rejestracyjnych z całym impetem wjechał w tył skręcającego w prawo samochodu ciężarowego. W Oplu znajdowała się trójka młodych ludzi. Nikt z nich nie miał zapiętych pasów bezpieczeństwa. Natychmiast wezwano pogotowie i policję. Pierwszy na miejscu wypadku pojawił się lekarz anestezjolog łaskiego szpitala, który akurat tędy przejeżdżał. Z jego relacji wynika, że cała prawa strona Opla wbita była w tył ciężarówki. Żadnych szans na przeżycie nie miał pasażer siedzący obok kierowcy. Poniósł śmierć na miejscu. Aby jego ciało wydobyć ze zmiażdżonego samochodu, konieczna była interwencja straży pożarnej. W najgorszym stanie była dziewczyna, która siedziała na tylnych siedzeniach. Z ciężkim urazem czaszkowo-mózgowym, z wgłobieniem kości czaszkowej, uszkodzonym okiem, urazem mózgu i złamaniem prawej ręki i nogi trafiła do szpitala w Łasku. Stamtąd natychmiast przewieziona została do szpitala w Zgierzu na oddział intensywnej opieki medycznej z zaleceniem diagnostyki neurochirurgicznej. Niestety lekarze mówią, że ma raczej małe szanse na przeżycie. Trzecią ofiarą w wypadku jest kierowca Opla. Doznał on ogólnych potłuczeń ciała. Z urazem twarzoczaszki ze złamaną żuchwą oraz urazem przedramienia trafił także do łaskiego szpitala. Jest przytomny, jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Do wypadku tego na pewno by nie doszło, gdyby Opel jechał z prawidłową prędkością, a kierowca nie szarżował. Tragedii również można byłoby uniknąć, gdyby wszyscy, zarówno kierowca, jak i pasażerowie, mieli zapięte pasy bezpieczeństwa. Niestety, młodość wzięła w tym przypadku górę. Nieżyjący pasażer miał dwadzieścia lat, a dziewczyna poniżej dwudziestu pięciu. Policjanci z pabianickiej drogówki podsumowali pierwsze półrocze tego roku. Ogólnie skontrolowali szesnaście tysięcy dwieście dwa pojazdy, czyli więcej o blisko dwa tysiące niż w analogicznym okresie roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Na kierowców łamiących prawo nałożono trzy tysiące sto czterdzieści trzy mandaty karne na łączną kwotę trzystu czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Rok temu policjanci z drogówki ukarali mandatami więcej kierowców, bo blisko trzy tysiące sześćset. W tym roku nieco spadła liczba wniosków do kolegium, było ich dwieście pięćdziesiąt siedem.
Ale nie wszyscy kierowcy byli karani. Pouczono blisko pięć tysięcy trzystu czterdziestu kierujących. siedmiuset osiemdziesięciu sześciu odebrano dowody rejestracyjne, a stu czternastu prawa jazdy. O ile powyższe dane za to półrocze nie zmieniły się zbytnio w porównaniu z ubiegłorocznym, o tyle statystyka wypadkowa jest już gorsza. Od pierwszego stycznia do trzydziestego czerwca tego roku na terenie powiatu pabianickiego policjanci odnotowali sto dwa wypadki oraz czterysta trzy kolizje. Z danych uzyskanych w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Łodzi wynika, że liczba pabianickich wypadków stanowi prawie jedną czwartą liczby wypadków, jakie zdarzyły się na terenie całego województwa łódzkiego. Podobnie sytuacja ma się z kolizjami. W wypadkach rany odniosło sto dziesięć osób, a życie straciło sześć. Na terenie powiatu pabianickiego wśród skontrolowanych pojazdów i ich kierowców było aż stu trzydziestu nietrzeźwych. Ze statystyki Komendy Wojewódzkiej Policji wynika, że na blisko czterysta wypadków, do których doszło w województwie łódzkim, ich sprawcami było aż siedemdziesięciu dziewięciu nietrzeźwych kierujących, w tym siedemdziesięciu sześciu mężczyzn i trzy kobiety, a na tysiąc sześćset trzydzieści kolizji trzystu trzynastu. Sprawcami wypadków byli także piesi, u których alkomat wykazał znaczną zawartość alkoholu we krwi. Było ich sześćdziesięciu dziewięciu, sześćdziesięciu trzech mężczyzn i sześć kobiet.
Zdjęcia, które Państwo przed chwilą obejrzeliście, chciałbym, żeby były dla Państwa przestrogą. Sami Państwo widzicie, że po prostu niedostosowanie się do prędkości, nieprzestrzeganie znaków drogowych prowadzi po prostu do tragedii. Wyjeżdżacie Państwo na urlopy i prosiłbym, aby naprawdę stosować się do wszystkich przepisów prawa o ruchu drogowym. Niechaj naprawdę ta dzisiejsza tragedia, która wydarzyła się na drodze czternaście, będzie dla Państwa przestrogą. Chciałbym Państwa poinformować, że Pan Komendant Powiatowy Policji w Pabianicach wspólnie z wójtem gminy Dobroń zwróci się do zarządcy drogi numer czternaście o to, aby na wyżej wymienionym odcinku drogi w miejscowości Dobroń ustawić znak, tak zwany czarny punkt. Będzie to świadczyło o znacznej liczbie wypadków i kolizji drogowych oraz no niestety dużej liczbie zabitych w tym miejscu.
Czy rzeczywiście czarne punkty na kierowcach wymagają jakby zdjęcie nogi z gazu?
Ja myślę, że powinna być to mimo wszystko przestroga, a jak kierowcy się zachowają, to decyzja należy do nich. Myślę, że, że, że powinni naprawdę się zastanowić się, że nie sami są uczestnikami ruchu drogowego, że po drogach poruszają się i piesi, i rowerzyści, i inni użytkownicy dróg.
Czyli lepiej dojechać godzinę później do celu, ale dojechać.
Myślę, że tak, że, że po prostu jeżeli jest to długa podróż, to rozłożyć ją w czasie. Nie trzeba jechać pięćset kilometrów sześć czy siedem godzin. Można ją przedłużyć o, o te trzy kolejne, zrobić po prostu częstsze przerwy, a myślę, że bezpiecznie Państwo dojedziecie do miejsca wypoczynku i wrócicie.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie działające przy Starostwie Powiatowym w Pabianicach przypomina o możliwości składania wniosków o pomoc finansową w ramach programu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych pod nazwą Drogowskaz. W ramach programu niepełnosprawni mogą uzyskać dofinansowanie zakupu przedmiotów ortopedycznych. W programie mogą uczestniczyć osoby niepełnosprawne, u których dochód na jednego członka rodziny nie przekracza kwoty ośmiuset pięćdziesięciu siedmiu złotych brutto, a w przypadku osób samotnych tysiąca dwustu osiemdziesięciu pięciu złotych i pięćdziesięciu groszy. Dofinansowanie w ramach programu Drogowskaz udzielane jest w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie drugi rok z rzędu.
W programie Drogowskaz w roku ubiegłym uczestniczyły sto cztery osoby dorosłe i została wydana kwota czterdzieści trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa złote. Jeżeli chodzi o dzieci, uczestniczyło trzydzieści pięć osób, otrzymali pomoc finansową na kwotę trzynaście tysięcy pięćset dwa złote. W roku ubiegłym na osoby dorosłe jest, w tym roku, przepraszam bardzo, dwutysięcznym, na osoby dorosłe jest przeznaczona kwota czterdzieści jeden tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote, na dzieci dziewiętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć.
W tym, w tym roku.
Zapraszamy do uczestnictwa w programie osoby niepełnosprawne. Prosimy o zgłaszanie się po wnioski.
Szczegółowe informacje o programie Drogowskaz uzyskać można w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie przy ulicy Piłsudskiego dwa, telefon dwieście trzynaście zero jeden zero zero wewnętrzny sto dwadzieścia dziewięć. W najbliższą niedzielę dziewiątego lipca do Pabianic przyjedzie Piotr Ikonowicz, kandydat Polskiej Partii Socjalistycznej na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Właśnie w naszym mieście przewodniczący P P S u rozpocznie swoją kampanię prezydencką. O godzinie dwunastej w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Piotr Ikonowicz spotka się z pabianiczanami. Biorę udział w wyborach prezydenckich, aby dowieść, że Polska może być sprawiedliwa i nowoczesna. Oprzemy nasz ustrój na doświadczeniach krajów europejskich, w których edukacja, opieka medyczna, dach nad głową to prawa obywateli, a nie przywileje dla nielicznych, pisze w ulotce zapraszającej na spotkanie Piotr Ikonowicz. To dopiero początek kampanii. Ilu i którzy kandydaci będą zdobywać głosy w Pabianicach, nie wiadomo. W poprzedniej kampanii w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji z mieszkańcami naszego miasta spotkał się obecny prezydent Aleksander Kwaśniewski. Prawdopodobnie powtórzy on wizytę sprzed pięciu lat we wrześniu.
Wydział Wodno-Kanalizacyjny Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej wprowadza nowe technologie. Coraz częściej w miejscach, gdzie powstały awarie, wykorzystuje się nowe rury i zasuwy z polietylenu. Materiał ten jest trwalszy od dotychczas stosowanego, jednocześnie odznacza się mniejszą awaryjnością. Jednak nowe technologie wymagają nowych kwalifikacji kadry remontowej. Właśnie wczoraj pracownicy Wodkanu poznawali tajniki nowoczesnych technologii na szkoleniu, które zorganizowała pabianicka hurtownia Janczes.
To są już dość bardzo finezyjne techniki. Jest tam trochę z komputerów, jest odczytywanie kart kodowych, No i praktycznie pracownik powinien wiedzieć, jak to zgrzać, jaki zgrzew jest dobry, kiedy on jest dobry. Są takie automaty, powiedzmy sobie, półzgrzewające, gdzie praktycznie bez udziału pracownika te rzeczy się dzieją, bo wręcz komputer odpowiada na pytanie, czy dany zgrzew jest dobry, czy nie. Natomiast nas, nas na takiego typu urządzenie jest nie, nie stać. Mamy urządzenia tak zwane półautomatyczne, gdzie dużo zależy od pracownika, od jego oceny.
Szkolenie prowadzili pracownicy firmy A V K z Poznania oraz polskiego przedstawicielstwa szwajcarskiej firmy Georg Fischer. W spotkaniu oprócz pracowników Z G K I M brali udział także przedstawiciele innych firm wykonujących roboty wodno-kanalizacyjne na terenie Pabianic. Czyli nie ma już powrotu do starych technologii.
To znaczy się na nowych wodociągach, tak, nasi pracownicy ciągle muszą umieć robić te, naprawiać te stare wodociągi w postaci tych popularnych, nazywanych sztamunków. Na pewno tak, bo przecież nowej sieci mamy raptem tam około dwadzieścia procent na dwieście kilometrów sieci czynnej. W związku z tym na pewno jeszcze przez szereg lat element taki jak sztamunek, jak doszczelniacz, to jeszcze będzie. Ale nowe sieci są budowane wyłącznie z polietylenu, są elementy przygrzewane, są także nowe zasuwy, jest zmiana zasów. No i oni po prostu, ci nasi pracownicy, jak i firmy wykonawcze zewnętrzne, muszą się umieć się z tym obchodzić. I temu celowi służy to szkolenie, które właśnie tym nas zafundowała firma Janczes.
Akurat pod klinem się trafi.